Jeśli wydawało wam się, że to Stany Zjednoczone stoją za bardzo po stronie Rosji, to okazuje się, że Niemcy również. I właśnie o tym mają rozmawiać z U S A. Maria Zacharowa obraziła Radosława Sikorskiego. Jest odpowiedź. Rząd szykuje finansową ofensywę. Na czym to ma polegać i czy faktycznie jest szansa na poprawę bytu Polaków? A na koniec stopa bezrobocia w naszym kraju. No właśnie. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco, na którym jak zawsze macie najnowsze newsy z kraju i ze świata. Bez przynudzania lećmy od razu z pierwszym tematem.
Well, this is this is a domestic debate in the U S. I don't want to comment on that, but um, these um, tariffs are, in our view, something which is really threatening our economy.
Friedrich Merz zapowiedział rozmowy ze Stanami Zjednoczonymi na temat sankcji nałożonych na rosyjski Rosnieft. Polityk wyraził przekonanie, że Stany Zjednoczone zgodzą się na wyłączenie z tych sankcji działalności koncernu na terenie Niemiec. Merz, którego wypowiedź cytuje Polska Agencja Prasowa, nie podał szczegółów planowanych rozmów. Nie jest jasne, kiedy dokładnie mają się one odbyć i jakie argumenty zostaną przedstawione stronie amerykańskiej. Rosnieft jest jednym z największych rosyjskich koncernów naftowych. Jego działalność w Niemczech obejmuje między innymi udziały w rafineriach. Sankcje nałożone na Rosję w związku z konfliktem na Ukrainie wpłynęły na działalność firmy również w Niemczech. Wyłączenie Rosnieftu z sankcji mogłoby złagodzić skutki tych restrykcji dla niemieckiego rynku energii. Decyzja w tej sprawie należy jednak do Stanów Zjednoczonych.
And we are looking for ways to bring them down. And our conviction is that free trade, open markets is the best thing for mutual wealth of our countries and of our continent. So this is an issue which has to be negotiated between the American government and the European Commission. We are part of Europe, so we are in, in the discussion.
Wojna na Ukrainie brutalnie obnażyła prawdziwe oblicze niemieckiej polityki, która od samego początku konfliktu była kunktatorska, dwuznaczna i do głębi cyniczna. Zaczęło się od żenującego spektaklu z wysłaniem starych hełmów, co było nie tylko policzkiem dla walczącej Ukrainy, ale i sygnałem dla Moskwy, że Berlin nie zamierza realnie angażować się w obronę ofiary, podczas gdy inne kraje na czele z Polską poświęcały własne interesy, otwierając granice dla uchodźców i opróżniając magazyny z bronią, Niemcy kalkulowały straty. Z czasem stało się jasne, że nie jest to zwykła bierność, lecz świadoma gra na osłabienie europejskiej jedności. Uwikłane w gigantyczne interesy gazowe z Rosją Niemcy przez lata spiskowały przeciwko bezpieczeństwu Europy, przedkładając zyski z tanich surowców nad strategiczne bezpieczeństwo całego kontynentu. Podczas gdy inni ponosili realne koszty, Berlin bronił się rękami i nogami przed każdym działaniem, które mogłoby naruszyć jego interesy z Moskwą. Symbolem tego toksycznego paktu stał się właśnie gazociąg Nord Stream dwa. Kiedy w końcu został wysadzony, oburzenie w Berlinie było skierowane nie przeciwko rosyjskiemu agresorowi, ale przeciwko tym, którzy odważyli się przerwać niemiecko-rosyjski interes. To pokazało czarno na białym, gdzie leżą ich prawdziwe sympatie i priorytety. Obecna polityka niemieckiego kanclerza to jedynie kontynuacja tej strategii. Można go bez wahania nazwać wasalem Rosji, który na europejskich salonach pod płaszczykiem dyplomacji dba o interesy przede wszystkim Kremla. Jego działania to teatr, za którego kulisami dogaduje się z Moskwą, jak dalej prowadzić wspólne interesy, ignorując płonącą Ukrainę i rosnące zagrożenie dla całej Europy. Ta postawa jest ostatecznym chyba dowodem już na to, że niemiecka solidarność jest tylko pustym frazesem, który kończy się dokładnie tam, gdzie zaczynają się ich partykularne interesy gospodarcze. A jak wy myślicie? Piszcie w komentarzach, a my lećmy dalej.
Panie ministrze Sikorski, jak pan tak pięknie mówi o dezinformacji, to mam dla pana prezent.
Dziękuję bardzo. Jeszcze nie skończyłem.
To są klapki z izraelskiego więzienia.
Jeszcze nie skończyłem. Dziękuję bardzo.
Maria Zacharowa, rzeczniczka Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rosji, użyła obraźliwego określenia wobec Radosława Sikorskiego, szefa polskiej dyplomacji. Nazwała go Osamą Bin Sikorskim. Reakcja polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych była natychmiastowa i stanowcza. Maciej Wewiór, rzecznik polskiego M S Z, odpowiedział Zacharowej, nawiązując do postaci propagandysty z czasów nazistowskich Niemiec. Wewiór stwierdził, że wyzwiska są łatwe, ale świadczą jedynie o utracie nerwów przez stronę rosyjską. Spór dyplomatyczny rozpoczął się od słów Radosława Sikorskiego skierowanych do ministra spraw zagranicznych Węgier, Petera Szijjártó. Sikorski wyraził nadzieję, że rodak Szijjártó zdoła zniszczyć rurociąg naftowy zasilający machinę wojenną Władimira Putina. Wcześniej premier Węgier Viktor Orban zarzucił polskiemu rządowi psychozę wojenną i chęć zniszczenia tysiącletniej przyjaźni polsko-węgierskiej. Siergiej Ławrow skrytykował wypowiedź Sikorskiego o potencjalnym zatrzymaniu samolotu Władimira Putina w przestrzeni powietrznej Polski.
Przez sześć godzin Izrael zmuszał go do klęczenia w tych klapkach. Innych, innych członków misji humanitarnej także torturowano.
Będzie czas na pytania. Pro, proszę, proszę. Z...
Pan kłamie!
Słowne przepychanki na arenie międzynarodowej to jest nieodłączny element tej polityki, jednakże w ostatnich miesiącach doszło do sytuacji, w której to rosyjska M S Z e, zaczęła wyzywać Radosława Sikorskiego. Oczywiście Sikorski nie pozostał jej dłużny, odpowiedział w podobnym tonie, takim prostackim, tylko że odpowiadając w taki sposób również zniża się do tego poziomu. A przecież oni, czyli posłowie koalicji Tuska, chyba chcą reprezentować, wiecie, europejski standard, a nie sowiecki, gdzie wygrywa ten, kto głośniej i dosadniej obrazi przeciwnika. Ta rzekoma klasa i powrót do Europy jakoś dziwnie znikają, gdy trzeba pokazać dyplomatyczną powściągliwość. Zresztą sam Sikorski tutaj na pewno nie może być żadną wyrocznią.
Jeśli chodzi o e, wyzywanie kogokolwiek. Jego historia pokazuje, że ma wyjątkowy talent do palenia mostów i obrażania kluczowych sojuszników. Nie trzeba przecież daleko szukać. To właśnie przez jego absolutnie skandaliczne wpisy na Iksie nasz rząd ma dziś tak kiepskie relacje z Donaldem Trumpem i jego otoczeniem. To jest dyplomacja na poziomie jakiegoś internetowego trolla, a nie ministra spraw zagranicznych poważnego państwa. Przypomnijmy fakty, bo one są porażające. Sam Sikorski o Trumpie powiedział, że jest protofaszystą. Jakby tego było mało, jego żona Anne Applebaum poszła jeszcze dalej, porównując go do przywódcy trzeciej Rzeszy. To jest poziom absurdu i dyplomatycznej katastrofy, który może nas w przyszłości naprawdę bardzo drogo kosztować. Robienie sobie wrogów z potencjalnym przyszłym prezydentem U S A to jest szczyt nieodpowiedzialności. Także akurat Radek Sikorski nie jest za dobrym człowiekiem do pouczania kogokolwiek z tego typu postaw i innych standardach. Zanim zacznie krytykować rosyjską propagandę, może najpierw powinien spojrzeć na swoje własne podwórko i wpisy, które przynoszą Polsce więcej szkody niż pożytku.
Trzeba uszczelnić natychmiast finanse państwa, żeby deficyty przestały w ten sposób rosnąć, bo utracimy suwerenność względem rynków finansowych. Wiem, co mówię, te rynki się cieszą, zacierają rączki z tego powodu, że u nas ten dług tak szybko rośnie.
Rząd przygotowuje finansową ofensywę mającą na celu uszczelnienie systemu podatkowego i zwiększenie wpływów do budżetu państwa. Ministerstwo Finansów planuje walkę z nadużyciami, które generują straty finansowe. Działania te obejmą między innymi fikcyjne samozatrudnienie, niskie podatki dla sektora bankowego oraz kontrolę nad branżą budowlaną i akcyzą. Ministerstwo Finansów szacuje, że około sto sześćdziesiąt tysięcy podmiotów funkcjonuje w formule B dwa B, choć ich działalność odpowiada zatrudnieniu na etat. Rząd zamierza przekształcić co najmniej dziesięć procent umów B dwa B na tradycyjne umowy o pracę. Według wyliczeń resortu ta zmiana przyniesie rocznie dodatkowe dwieście dwanaście milionów złotych wpływów do sektora publicznego. Ministerstwo Finansów planuje podwyżkę stawki C I T dla sektora bankowego, co ma przynieść w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku sześć przecinek sześć miliarda złotych dodatkowych wpływów. Podwyższone zostaną również stawki akcyzy na napoje alkoholowe, co może zasilić budżet o niemal dwa miliardy złotych. Rozszerzenie sieci płatnych dróg planowane na grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego roku ma dostarczyć do budżetu ponad dwa przecinek siedemdziesiąt siedem miliarda złotych w kolejnym roku. Od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wzrosną stawki V A T do dwudziestu trzech procent na bezalkoholowe odpowiedniki napojów alkoholowych oraz napoje energetyczne zawierające co najmniej dwadzieścia procent soku owocowego lub warzywnego. Ministerstwo Finansów szacuje, że w pierwszych pięciu miesiącach działania tej zmiany budżet zyska ponad czterysta trzydzieści pięć milionów złotych. Dzięki automatyzacji poszukiwania majątku dłużników resort spodziewa się wzrostu liczby zajęć majątku o około pięć procent rocznie.
Bardzo niestety drogo w sensie rentowności musimy płacić za ten dług. Cieszą się kapitaliści siedzący w głębokich, skórzanych fotelach w Londynie, w Tokio i w Nowym Jorku, a Polacy za to płacą.
Komunikaty rządu to chyba jedna z najlepszych wysublimowanych form propagandowych, jakie widziałem, szczególnie jeśli chodzi o finanse. Rząd znalazł osiemnaście miliardów złotych, na ziemi leżało, pan minister finansów się schylił, podniósł i włożył do budżetu. Tylko że pieniądze nie biorą się z powietrza. A prawda jest taka, że za to znalezisko zapłacą przedsiębiorcy, pracownicy, na których te koszty zostaną ostatecznie przerzucone i to my wszyscy sfinansujemy ten sukces rządu poprzez wyższe podatki, opłaty czy daniny, które ukryte są pod różnymi skomplikowanymi nazwami, a rząd nie znalazł pieniędzy, tylko wymyślił kolejny sposób, jak je od nas wyciągnąć, jednocześnie przypisując sobie rzekome zasługi za poprawę stanu finansów państwa. Zamiast normalnej, uczciwej komunikacji i powiedzenia wprost, skąd pochodzą te środki i kto za nie ma zapłacić, rząd dalej wybiera tę najbardziej przypominającą propagandę albo po prostu czysto propagandową narrację. Tworzy się taką iluzję sukcesu i dobrego zarządzania, podczas gdy w rzeczywistości jest to jedynie kreatywna księgowość i to obraża inteligencję obywateli, którzy doskonale wiedzą, że w ekonomii nie ma darmowych obiadów, a każde znalezione przez rząd miliardy mają swoje źródło w naszych portfelach.
Panie Marszałku, Pani Minister, Wysoka Izbo. Ja spodziewałem się, że w końcu usłyszę jakieś konkrety, w jaki sposób macie jakiś plan na zwalczanie aktywnych form bezrobocia. A tutaj słyszymy dramatyczne informacje. Dwa razy więcej planowanych zwolnień w dwa tysiące dwudziestym piątym niż w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
We wrześniu stopa bezrobocia rejestrowanego wyniosła pięć przecinek sześć procent. Stopa bezrobocia rośnie w Polsce od czerwca. W maju osiągnęła minimum na poziomie pięciu procent. Liczba osób bezrobotnych zarejestrowanych w urzędach pracy we wrześniu wyniosła osiemset sześćdziesiąt sześć przecinek jeden tysięcy osób. To o niemal dziesięć tysięcy więcej niż przed miesiącem i o dziewięćdziesiąt sześć przecinek pięć tysiąca więcej niż przed rokiem. Wzrost stopy bezrobocia nie jest przejawem pogorszenia sytuacji na rynku pracy, ale ujawnieniem osób, które wcześniej nie miały statusu bezrobotnego. Wpływ na to ma nowa ustawa o rynku pracy i służbach zatrudnienia. Pewien wpływ na stopę bezrobocia może mieć osłabiony popyt na pracę. Stopa bezrobocia wśród osób poniżej dwudziestego piątego roku życia wyniosła dwanaście przecinek dziewięć procent.
Przypomnę, obecnie w skali kraju to stopa bezrobocia jest pięć i sześć dziesiątych procent, w województwie podkarpackim, skąd jesteśmy tutaj z panią poseł Ewą Leniart, dziewięć procent, a są też powiaty, które mają powyżej dwudziestu procent stopy bezrobocia, między innymi powiat y, brzozowski.
No a rząd tak często się chwali, że bezrobocie za ich kadencji się zmniejszyło, podczas tego, gdy dane mówią co innego. Jednak warunki dla polskich obywateli nie są takie świetne, jeśli bezrobocie nam ciągle rośnie. Może gdyby opresyjnymi przepisami, regulacjami i dyrektywami nie zamykali polskich firm, to teraz miejsc pracy byłoby dużo więcej. Nie uważacie?